Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku. Wszystko w jednym kolorze. To zwykłe wszystko w jednym kolorze. Dzisiaj te części będą przerobione na octowo różowe. I zrobimy z tego mikrodomek dla lalek. Ale na początku trzeba użyć markerów, żeby ten zielony listek przekolorować na octowo-różowo. Właśnie po to, żeby to było w odpowiednim kolorze. Może mocniejszy różowy marker. Przeglądam markery po to, żeby to wyszło. Czy to się robi octowo-różowe? Na razie nie. Może coś troszkę bardziej fioletowego bym domieszała do tego. Po prostu mieszamy i mieszamy, aż będzie odpowiedni kolor z tego. I to o tak wygląda.
I jeszcze dokoloruję jeszcze więcej fioletowego. I jeszcze więcej różowego. Dobra, myślę, że tu wystarczy. Chyba, albo nie, dodajmy trochę niebieskiego, ale odrobinkę niebieskiego. I jeszcze ten kolorek. Już chyba jest pasujący kolor. To było najlepiej, co mogłam zrobić. I gdzieś miałam, moja mama kupiła kolczyki, ale były takiej kiepskiej jakości, że się rozpadły. I teraz trafiły do domków dla lalek na części. Czyli użyję tego właśnie z tego powodu. I bierzemy też farby akrylowe i wymieszajmy octowo-różowy. A mieszanka farb to będzie ta, ta i ta. I mieszanka gotowa. Czas teraz wymieszać tą mieszankę, żeby naprawdę była gotowa. I już się robi octowo-różowa. Teraz czas pomalować ten kawałek. Właśnie w tym kolorze. I domieszamy jaśniejszy odcień białym, po to, żeby to pomalować na właśnie odpowiedni odcień. Ten będzie jaśniejszy odcień. I bierzemy to do malowania.
I namalujmy okno, bo tam ma być okno w tym mikrodomku dla lalek. Albo dwa okna czy coś, żeby to było piętrowe. I teraz bierzmy mniejszy pędzelek na bardziej precyzyjne malowanie tych okien. O tak. To będzie i jeszcze odrobinkę tutaj. I jeszcze te kropki i kąty po to, żeby to było całe pomalowane. I zbieramy więcej tej farby na później w tym brązowo-beżowym kawałku skończonej farby akrylowej, bo używałam dużo tego do kolorów skóry dla lalek w różnych mieszankach i dlatego mam tego tak dużo skończoną, ale mam też jeszcze jedną butelkę tego, co ma farbę, ale to nic. I troszkę pomalujmy, zanim to wyschnie. Po prostu, żeby była farba na później. Wyschło. A teraz czas dokleić ścianę do tego domku dla lalek. Mikrodomku dla lalek. Po prostu tutaj, zanim pomalujemy więcej rzeczy na Ocetowo-różowe. Ale niech to wyschnie. Teraz maluję moje mikromebelki w mikrodomku dla lalek. Po to, żeby zrobić octowo-różowy pokoik dla lalek, bo tam będzie laleczka, co też robi z lalkami filmy na YouTubie i z domkami dla lalek, tak jak ja. I dlatego chcę coś takiego zrobić. I niech to wyschnie, zanim to skończymy. I wszyscy. To gotowy octowo-różowy domek dla lalek, dla lalek. Proszę powiedzieć w komentarzach, co o nim myślicie. Bo to octowo-różowe. I jeszcze robię makowo czerwony odcinek, co będzie już po tym odcinku. I pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa!